Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co on, ona zamierza. Pomyślcie sobie, czy jest jakaś osoba w waszym otoczeniu, której decyzję w stosunku do was chcielibyście poznać. Może ktoś wpadł wam w oko, a może ktoś się do was odezwał po latach, <laughs> a może y, macie jakieś plany sami w stosunku do tej osoby i nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Więc pytanie jest, co on, ona w stosunku do was zamierza, bądź co wy zamierzacie w stosunku do tej osoby. Może to będzie rada. Ok, no to zaczynamy. Odkładam karty do dopytywania. Te karty oczyszczę. W międzyczasie bardzo proszę o polubienie filmiku. Jednocześnie bardzo dziękuję wszystkim osobom, które już zasubskrybowały. Będzie nam wszystkim łatwiej się skomunikować, będzie Wam łatwiej być na bieżąco. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji i do lajkowania. A teraz do dzieła. Przekładam i zobaczmy, co on, ona w stosunku do Was zamierza, bądź co Wy zamierzacie w stosunku do tej osoby. Energia ogólna. Czego będzie mniej? Co przychodzi? Co będzie trudnością do pokonania? Co będzie pomocne w pokonywaniu tej trudności? Co w związku z tym ta osoba zamierza? Jakie są zamiary? I rada. Jak do tego się ustosunkować ewentualnie. Dobra. Energia ogólna tej sytuacji. No proszę, dwa kielichy.
Obie postaci na tym obrazku są w siebie zapatrzone, przy czym dwa kielichy to jest zarówno naprawdę taka miłość od pierwszego wejrzenia, emocje, uczucia. Natomiast jak widzimy, ten człowiek po lewej stronie, ten chłopak, siedzi bokiem. On tak niby tak, niby tak, czyli tutaj możemy się spodziewać, że jest jakiś wybór, którego musi dokonać i nie do końca jeszcze ten wybór podjął, nie dokonał tego wyboru. Więc y, ogólnie rzecz biorąc jest to bardzo taka emocjonalna, y, uczuciowa karta, energia, która mówi, że są duże szanse na to, żeby ta osoba podjęła decyzję, czy zamiary miała w stosunku do ciebie, y, no, związane z uczuciami. Natomiast jeszcze nie ma tej decyzji podjętej. Czego będzie mniej? Co odchodzi? Mniej będzie takich towarzyskich pogaduch, towarzyskiego podejścia wzajemnego. Mniej będzie być może również spotkań towarzyskich po którejś ze stron, czyli po twojej bądź po stronie tamtej. Być może spotkaliście się na jakimś takim spotkaniu i tego typu spotkań i interakcji będzie mniej. Czego będzie więcej? Więcej będzie takiego podejścia typu co było, to było, co było, nie jest, nie pisze się w rejestr. Zaczynamy od początku. Jeżeli jest to na przykład osoba, która przyszła, pojawiła się z przeszłości waszej, no to tutaj jest właśnie informacja, że przychodzi takie odpuszczenie tego, co było w przeszłości i działanie od nowa. Zostawmy tamto, wyczyśćmy i zaczynamy od początku. Czy to jest nowa znajomość, czy stara znajomość, ma szansę zacząć się po nowemu. Również to może oznaczać, że po nowemu, czyli w inny sposób ty podejdziesz do tej znajomości, masz szansę podejść, bo dokonała się jakaś zmiana w tobie bądź w tej osobie. Także no, wszyscy się rozwijamy i być może tutaj jest jakiś tego typu punkt widzenia. Co będzie wyzwaniem?
Wyzwaniem będzie bądź osoba, bądź takie chęci którejś ze stron do czarowania, do przejmowania władzy, do być może troszeczkę takiego, hmm, kto to mi się tutaj postawi, ja i tak sobie z każdym poradzę. Widzimy tutaj maga, który ma wszystkie narzędzia, no i taki odrobinka takiego podejścia manipulacyjnego typu y, uwiodę każdego <laughs> albo każdą, bo wszystko potrafię, mam wszystkie narzędzia do tego celu. Y, to może być wyzwaniem. Zobaczmy, co nam pomoże w pokonaniu tego wyzwania. Królowa mieczy. No, pomoże chłodna kalkulacja, yy, takie trochę od, odejście od emocji, zasłonięcie się troszeczkę przed emocjami, wychłodzenie tematu i y, czysto myślowe, intelektualne podejście do sprawy. To może być bardzo pomocne, szczególnie jeżeli jest tutaj właśnie taka energia maga i, i jeżeli ogólna energia jest właśnie dwójka kielichów, która no jedna osoba jest bardzo zdecydowana, druga osoba jest również zainteresowana, ale jeszcze musi coś przemyśleć. Okej, dobrze, zobaczmy w takim razie, co ta osoba zamierza w tej sytuacji. Ta osoba ewidentnie ma coś takiego w swoim życiu, co ją przytłacza, co ją zmusza do przemyśleń, co ją zmusza do działania, więc jeżeli ta osoba jest przytłoczona i być może właśnie no, jakimiś doświadczeniami z przeszłości, a być może y, przytłoczona jest jakimiś zagadnieniami z pracy, nie może się skupić na znajomości z tobą, y, no to właśnie być może to jest y, przyczyna tej karty dwóch kielichów. Ta osoba zamierza po prostu dłużej przyjrzeć się i no, poradzić sobie jakoś z tymi tematami, które ją w tej chwili przytłaczają. Więc z twojej strony może być oczekiwanie na coś yy, romantycznego, natomiast ta osoba jest troszeczkę w innym świecie w tej chwili, no i nie może tak w stu procentach się skupić. Widocznie potrzebuje czasu. Zobaczmy, jaka jest rada w związku z tym.
No, rada jest bardzo ciekawa. Radą jest na przykład to, żeby więcej rozmawiać, porozmawiać, wymienić poglądy, jakoś tak rozładować tą sytuację poprzez komunikację. Osiem buław oznacza ruch, wiadomości, wymianę informacji, to, że gdzieś informacje już zostały wysłane, trzeba na nie poczekać, trzeba być może odpowiedzieć na coś, więc jeżeli coś jest niejasnego w tym, w tym, co się wydarza między wami, no to być może właśnie to jest pomysł i to jest droga do tego, żeby to wyjaśnić. Zobaczmy, zapytajmy tutaj drugą talię tarota. <clears throat> Co to jest to, ta dziesięć, to dziesięć buław? Z czym związany jest właśnie ten, ta dziesięć buław, czyli to, co ta osoba zamierza, i zobaczymy. No więc to dziesięć buław jest związane z, czyli to, co ta osoba zamierza i czym jest przytłoczona i co powoduje w tej chwili jej poniechanie działań, jest związane z kwestiami takimi intelektualnymi, może za dużo myśli, może ma jakąś nową ideę, którą, kto, którą ktoś mu podsunął. Być może to jest kwestia taka, że się nie chce zaangażować na razie, bo ma tyle rzeczy do przemyślenia, nie wiem, jakiś pomysł zawodowy, jakiś pomysł na nową podróż być może, jakiś pomysł na jakieś działania, które może na jakąś działalność swoją gospodarczą i siedzi teraz w tym, w tym temacie i nie wie, w co ręce włożyć, bo musi podjąć decyzję. Ktoś mu tutaj podsunął coś, jakąś informację świeżą, że tak powiem, jakiś świeży pomysł na, no może nie na związek, ale świeży pomysł na właśnie jakieś działania, być może na wyjazd, być może na no jakieś nowe perspektywy yy, i, i ta osoba w tej chwili nie może się yy, spod tego wydostać, że tak powiem. Więc być może rozmowa na ten temat i komunikacja i jakieś swobodne yy, wymiany poglądów będą w tej kwestii pomocne. Dobrze, a zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik.
Wybacz i ruszaj przed siebie. No jest to dość konkretny temat. Może być również dobry tutaj, przy tej właśnie, przy ośmiu buławach. Wybacz i ruszaj przed siebie, jeżeli jest co do wybaczenia, jeżeli się coś będzie przeciągało, jeżeli no, jak nie będzie tutaj żadnej y, interakcji, no to wybacz i ruszaj przed siebie. <laughs> Kto chce psa uderzyć, kij zawsze znajdzie. No tak, słuchajcie. No to może to położymy tu gdzieś w okolicy maga, bo jak się mag będzie y, chciał zdecydować na jakieś działania, to ma tyle tych narzędzi, że no, wyczaruje to, co będzie chciał. Przynajmniej tak może to być widziane przez innych, może to będzie jakaś iluzja, może to będzie jakiś inny sposób wywierania wpływu. A co na to nasz przewodnik duchowy? Złamana strzała. Zbierz energię pokoju. No właśnie, może tutaj trzeba się uspokoić, zobaczyć co i jak dookoła i skupić wokół siebie i wokół sytuacji energię pokoju. To nam się wszystkim przyda, takie skupienie się na, na energii pokoju, spokoju i nie poddawania się wpływom na przykład mediów. Także no, to jest taka informacja. A co na to nasz wspierający wszechświat? Oneness is, is my true nature, czyli no bycie jedną, jednością, o właśnie, <laughs> brakowało mi słowa, bycie jednością jest moją prawdziwą naturą, więc jednością z przyrodą, jednością ze wszechświatem i jednością z sobą samym. Także no, prawdziwą naturą naszą jest faktycznie jedność. I być może to dotyczy również tej karty, gdzie zbierając do kupy te wszystkie kawałki energii spokoju spowoduje, że będziemy jednością. A w jaki sposób sobie w tym wszystkim pomóc?
Zobaczmy, co by tu wybrać. Priorytety. Zobaczmy. Jakość Twojego życia jest zdeterminowana przez to, w jaki sposób spędzasz swój czas. Upewnij się, że Twoje plany i Twoja agenda odpowiada życiu, którego oczekujesz i którego chcesz. Jednym słowem, rób to, co prowadzi Cię do sposobu życia, w jaki chcesz żyć, a nie w jaki sposób żyć nie chcesz. <laughs> A co na to nasza afirmacja? Jestem zdrowa, z każdą chwilą i z każdym oddechem staję się coraz silniejsza. Przyłoży, położymy tutaj przy złamanej strzale i przy zbieraniu swojej energii, pokoju i spokoju. Jestem zdrowa, z każdą chwilą i z każdym oddechem staję się coraz silniejsza. No właśnie. Zgadza się. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kolejne spotkanie. No i do następnego razu.